Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself I'm much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open.
Cześć kochani, witam Was dzisiaj z samochodu. Chyba tak będzie szybciej i prościej. Jak rozpocznę tego vloga, to może jakoś on pójdzie. Muszę Was troszeczkę delikatnie poprawić. Mam nadzieję, że nie zlecicie z tego statywu, bo tutaj troszkę trzęsie. Jestem właśnie w drodze do lodziarni. Byłam w Lidlu i w Stokrotce. Nic nie jedzie, jedziemy. Byłam w Lidlu i w Stokrotce zrobić zakupy. Dzisiaj będę robiła krupnik na obiad. I co jeszcze? I będę robiła zupę z Thermomixa. Zupę jakąś, krem z pomidorów i z cukinii, coś takiego, bo dostałam ostatnio cukinię od teściowej. I stwierdziłam, że muszę je jakoś wykorzystać, a żadnych past nie robię niczego, bo takie rzeczy po prostu mam. A jeżeli chodzi o jakąś tam cukinię pieczoną, to u mnie nikt tego po prostu nie je. Więc u mnie cukinia to jedynie co do leczo. No ale jeszcze na leczo u nas nie pora. Jakoś nikt jeszcze się nie upomina. Zresztą ja nie mam czasu tak naprawdę tego leczo zrobić, żebym nawet chciała, bo to jest troszkę jednak czasochłonne. A ja jestem dzisiaj w pracy. Byłam w sobotę w pracy, w niedzielę cały dzień w pracy. Dzisiaj poniedziałek też jestem cały dzień w pracy i we wtorek również jestem cały dzień w pracy. I na wszystkich przejściach ktoś przechodzi. A tak, a ja jadę do lodziarni, bo mi się dosyć mocno piekli. A już jest godzina 8:20, jeszcze muszę zajechać do domu, wypakować zakupy, a o 11:00 wracam, muszę zajechać na targ, oddać łubianki, kupić truskawki i w lodziarni tylko wszystko uruchomić. Pogodę dzisiaj mieliśmy mieć 28 stopni, jest dzisiaj dosyć pochmurno, w nocy troszkę popadało, ale ogólnie ma dzisiaj poprażyć solidnie, więc liczę na to, że będzie fajna pogoda jednak po południu. Mówiłam mężowi, żeby odpalił dzisiaj jacuzzi, bo już chyba potrzebuję takiego, wiecie, godzinki leżenia i nic nie robienia. A jacuzzi to odpowiednia forma. I co? I tutaj nie mam parkingu? Mam. Facet, spadaj mi stąd. O, dobra, tutaj mam parking. Dobra, to parkujemy. Ja się nie stresuję, ja sobie poradzę. Ja tu pana nie ruszę.
No, także tak. Lecę do lodziarni, odezwę się do Was później. Z domu raczej nie, bo u nas dzisiaj też zakładają klimatyzację, więc jest dosyć głośno w domu. O, jeszcze chwilę pogadamy. Jest dosyć głośno w domu, zakładają klimatyzację u rodziców w pokoju i u Nikoli w pokoju. Tam, bo naprawdę tam jest strasznie gorąco, jest zaduch, a chodzą różne sprzęty i po prostu to się wszystko nagrzewa. Więc w domu dzisiaj warunków do nagrywania żadnych. Zresztą ostatnio w ogóle się ciężko mi cokolwiek nagrywać. Nie mam na to totalnie czasu, tym bardziej, że tak jak mówię, też ostatnio troszkę siedzę w lodziarni, a jak nie, to latam i załatwiam inne sprawy, albo siedzę po prostu z rodzicami i tyle. I z nimi spędzam czas. Także tak, dobra, lecę, jeszcze się do Was odezwę. Haul to nie wiem, czy Wam nagram, może nagram, ale tak po prostu podłożę głos, rozłożę zakupy i podłożę głos i tak będzie troszeczkę lepiej, bo no tak warunki dzisiaj niesprzyjające, a tak wieczorem wrócę z lodziarni, to, a nie, dzisiaj nie wrócę wieczorem, jutro rano ewentualnie podłożę głos. O właśnie, i opublikuję Wam we wtorek tego vloga i wtedy jeszcze sobie pogadamy z samego ranka. A teraz lecę na targ i może jeszcze się z lodziarni odezwę, także widzimy się później.
No i po kolei tutaj mamy krupniczek, nastawione są dwa udka. Nie wiem, jak wy krupnik robicie, czy na udkach, czy na kostkach. Ja na początku do zagotowania stawiam na 12, tak jak normalnie na rosół, czyli taki dosyć mocny ogień. Zagotuje się i zmniejszam sobie na 9. I tak mi się to od godziny 5:40 rano pyrkało na gazie, powiedzmy gazie na płycie. Tutaj nastawiłam jajka właśnie na pastę z tuńczykiem, którą wieczorem zrobiłam, jak wróciłam z lodziarni. No i przechodzimy do zakupów. Tak jak mówiłam, byłam na targu. U nas truskawki są teraz po 14 zł, ale te były bardzo ładne, bardzo twarde, takie wiecie, w ogóle nie poobijane i naprawdę teraz u nas są mega słodkie truskawki. Zawsze to początek sezonu jest słodki, a u nas na początku były takie jakby spalone słońcem gorzkawe, a teraz są słodziutkie. Później zajechałam do Lidla, znaczy na początku, no i wzięłam dwa opakowania tych piramidek do rosołu, bo u nas teraz zupy są praktycznie codziennie jakieś. Wzięłam również szczypiorek. Na początku myślałam, że pójdzie on do tej pasty, ale sumarycznie go do pasty nie użyłam. Za to wzięłam jeszcze miks młodych listków, ale tych z lodówki, nie tych, co leżą na warzywniaku, bo zachciało mi się sałatki. Ja mam camembert otwarty, różne rzeczy, więc myślę, że tutaj mi się uda coś zrobić. Wzięłam też ciecierzycę gotowaną, bo właśnie do tej zupy, o której Wam mówiłam, krem z pomidorów z cukinią, jest potrzebna ciecierzyca. Ona taka ugotowana, tam jest 100 gramów potrzebne, opakowanie tu jest 400, więc na pewno mi zostanie, ale liczę na to, że zupa będzie dobra i po prostu zrobię jej więcej.
Kupiłam też dużego arbuza. To jest arbuz zwykły, one są po 2,99 w Lidlu, a arbuzy premium są po 3,99, czyli te bez pestek, ale ja na te premium ostatnio kiepsko trafiłam i był mało słodki. No i wzięłam dwa koncentraty, bo tu mam deficyt w domu. Koncentratów nie ma, chociaż mama powiedziała, że są jej w piwnicy robione koncentraty, więc muszę pójść tam w zapasach pogrzebać troszeczkę. Zawsze to swoje, rzadsze, ale mimo wszystko swoje. No i nasze ulubione brzoskwinie, wszyscy je w domu uwielbiamy. Ja uwielbiam takie bardzo twarde, soczyste. Mama znowu lubi, jak już one sobie troszeczkę poleżą, dojrzeją, więc no, część odłożę, część zjemy pewnie na prędce. To są te brzoskwinie UFO, każdy je u nas uwielbia. No i wzięłam również marchewkę, bo będzie mi tam potrzebna właśnie do tej zupy. No i dla Azji, chociaż wiecie co, odkąd się pojawiły młode marchewki, to Azji nie chce jeść, bo wyczuwa, że to jest inna marchewka ta w Lidlu niż ta, co była wcześniej, a ona tylko marchewki z Lidla je. No i oczywiście dla Ksawerego Jowi duety jabłkowe, więc tu już mamy stokrotkę. W stokrotce również kupiłam pastę Lacalut, bo jest na promocji po 10 z hakiem, więc daję Wam cynka. Jednak ta klasyczna jest dla mnie najlepsza, bo ostatnio kupowałam jakąś inną, nie sensitive, tylko jeszcze jakąś inną multi coś tam w Lidlu, ale jednak ta jest dla mnie najlepsza. Kupiłam również taki serek z Piask twarogowy i to jest ser śmietankowy, ale on jest po prostu przepyszny, mięciutki, idealny na przykład do naleśników, ale i na kanapki, jeżeli nie lubicie takiego suchego sera białego. Tutaj się pojawiło coś w Stokrotce nowego, twaróg delikatny, wysokobiałkowy, no i faktycznie tutaj mamy 18 gramów białka na całe opakowanie, bo mamy 9,1 grama białka na 100 gramów produktu, a tu na przykład mamy twarożek i mamy chyba 7,6 gramów białka na 100 gramów produktu, więc faktycznie tego białka jest troszeczkę więcej. No i jeżeli ktoś patrzy na te białko, no to faktycznie tylko, żeby były albo naturalne, albo z pomidorami, a tamten jest delikatny z rzodkiewką. Więc wzięłam takie dwa, jeden na spróbunek, a ten z rzodkiewką to taki pewniak jest, jeżeli chodzi o twarożki. Wzięłam jeszcze moje ulubione serki. Ja ogólnie nie lubię serków czekoladowych i rzeczy czekoladowych, ale ten serek z Krasnego Stawu czekoladowy jest dla mnie najlepszy, bo on mi przypomina taką troszeczkę Nutellę, więc on ma taki bardzo fajny smak, no i ta konsystencja. I serki wiejskie. Ostatnio moim takim tipem na jedzenie na okrągło serka wiejskiego to jest serek wiejski z truskawkami, serek wiejski z malinami, serek wiejski z borówką i to jest taka moja standardowa ostatnio przekąska w przeciągu dnia. Gdzieś te serki cały czas wcinam. Tutaj zakupiłam również w Stokrotce Płatki, tym razem płatki z Nestle, bo była na nie promocja po 9,90 paczka, w Lidlu są już po 18 zł. W szoku byłam, jak ostatnio to zobaczyłam, że już wszystkie te oryginalne czokapiki i tak dalej są po 18,99, 19 zł. Kolejną rzeczą, jaką wzięłam, to chlebek w Lewiatanie. Nasz ulubiony chlebek, żytni, bez żadnych dodatków, bardzo mięciutki. No i wzięłam również banany. Banany wzięłam w Stokrotce, były po 2,99 na promocji z aplikacją. No i co jeszcze? Również na promocji w tym momencie były te torby, że jak się zrobi zakupy za 69 zł, to tą torbę można kupić za złotówkę, więc ja zrobiłam za stówę zakupy i stwierdziłam, że taka torba mi się przyda, bo zaczynają mi się te torby po prostu mocno niszczyć i przecierać. No wiecie, przeszły one już dwie przeprowadzki, przeszły one mnóstwo, ogrom zakupów, kilogramów tam naniesione, więc mają prawo się już niszczyć. Wzięłam jeszcze paluszki, jedne beskidzkie, no i włoszczyznę w słupkach właśnie do zupy. Tak naprawdę ten krupnik to robiłam tak, jak mi mama mówiła, że ona robi, bo ja nigdy w życiu krupniku nie robiłam, więc, że tak powiem, posłuchałam, jak go trzeba zrobić, no i się zabrałam za niego. Paluszki beskidzkie uwielbiam, wzięłam z solą, bo były na promocji. No i wzięłam jeszcze dwie takie bułki parówki oraz mama chciała salceson. Mówi, dawno nie jadła salcesonu, więc wzięłam jeszcze 4 plasterki salcesonu, który też jest akurat na promocji w Lidlu. I takie to moje całe zakupy, a zaraz przejdziemy jeszcze. A słuchajcie, jeszcze wzięłam jeden krupnik dla podbarwienia smaku. No i jadę do lodziarni. A przed domem jeszcze właśnie stoi Oksywent, firma, która nam montuje klimatyzację. Jeżeli jesteście z Łęcznej, oni robią również rekuperację z Łęcznej albo z okolic, to Wam ją gorąco polecam. Świetna robota.
No i dobra, wróciłam już z lodziarni, więc możemy jeszcze troszkę pogadać już o takich rzeczach normalnych. To znaczy wczorajsza niedziela na przykład. Jeżeli chodzi o wczorajszą niedzielę, bardzo fajnie mi minęła, dlatego że nie miałam zbyt dużego ruchu w godzinach, w których był mecz, a powiem szczerze, że jak robiłam grafik, to nie wzięłam tego pod uwagę, że jest mecz. Znaczy i tak bym stała, i tak w niedzielę bym stała, bo dziewczynom totalnie ten weekend nie pasował, więc ja obiecałam, że wezmę go na siebie. No i sumą summarum skończyło się na tym, że mecz po prostu obejrzałam. Mecz po prostu obejrzałam sobie. Mąż głośno słucha muzyki, mam nadzieję, że tu mi YouTube tego nie zablokuje, bo sobie przymknę w sumie te drzwi, tak będzie lepiej.
A mąż słucha muzyki, bo dzisiaj rozpoczął sezon basenowy, a ja zaraz idę do jacuzzi. Mąż już dzisiaj basen otworzył, kilka dni się grzał przez tą płachtę. Mamy dzisiaj, u nas było 28 stopni. No i dzisiaj stwierdził, że dzisiaj jest ten dzień i idzie do basenu, a z basenu jak ja skończę nagrywać, to idzie do jacuzzi. Więc jeszcze tej zupy nie zrobiłam i tą zupę dzisiaj mam zamiar jeszcze zrobić, więc zobaczymy, jak nie dzisiaj, to ewentualnie jutro rano, ale jutro z samego rana ja jeszcze muszę pojechać do Lublina, zanim pojadę do lodziarni, więc jutro mam w ogóle szalony dzień. Dzisiaj w sumie był nie lepszy, ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o wczorajszą niedzielę, fajnie minęła, bo, że tak powiem, miałam ruch na początku, później w porze obiadowej on się mocno wyciszył, mogłam w spokoju obejrzeć praktycznie prawie cały mecz. Na końcówce meczu już tam się ruch troszeczkę zaczął, no i po meczu wszyscy przyszli na gofry, więc już do 19, później do 19:30 cały czas robiłam gofry. No i później co? Wróciłam do domu. Szalony dzień się wczorajszy zakończył, a dzisiaj rano wstałam, musiałam też wcześniej ogarnąć pokoje, bo przychodzili właśnie panowie z klimatyzacji, tak jak Wam mówiłam. No i gorąco Wam serio polecam tą firmę, jeżeli jesteście z Łęcznej okolic tutaj, to naprawdę Oksywent świetną robotę robi. To nie jest żaden model współpracy, oni nam zakładali też rekuperację w domu, dobierali wszystko, tak samo klimatyzację w lodziarni mam i serwisy i tak dalej, więc ja jestem bardzo zadowolona. Wiem, że różnie bywa z firmami od klimatyzacji i z terminami. U nich to tak, wiecie, można się gdzieś tam wcisnąć jeszcze, ale terminy też mają mocno zajęte. No dobra, ale to o Oksywencie już Wam mówiłam, a wracając do dzisiejszego dnia, to pojechałam rano właśnie, ogarnęłam dom, ugotowałam, dzisiaj o 5:40 nastawiłam krupnik. I ugotowałam ten krupnik, znaczy o godzinie 8 pojechałam do lodziarni, uruchomiłam lodziarnię, przygotowałam sobie tam wszystko, wróciłam do domu, zrobiłam te zakupy w międzyczasie, wyjechałam z domu dzisiaj 6:50 i pojechałam najpierw do Lidla, do Stokrotki, później pojechałam do lodziarni, poleciałam na targ, oddałam łubianki na targu, bo ostatnio z tatą braliśmy truskawki, więc oddałam dzisiaj łubianki, wzięłam kolejną łubiankę, bo jeszcze tata chciał truskawki, mi już się szczerze trochę truskawki przejadły. Chociaż teraz te są bardzo słodkie, ale już się pojawiły maliny, więc ja jestem typowa team malina i ja po prostu maliny uwielbiam, maliny i czereśnie. Ale powiem Wam, że w tym roku, o ile czereśnie takie gdzieś tam mamy i od babci, czy tam od teściowej, od mamy czereśnie, czy od mojego brata, one jakoś No nie są takie słodkie. Ja jednak wolę pójść na targ, zapłacić te 20 zł, czy teraz tak jak w Lidlu były po 15 zł i po prostu tych czereśni sobie konkretnych zjeść, mniej, ale konkretnych, takich, co czuć czereśnie, niż takich, wiecie, że tak powiem, nawet i za darmożkę gdzieś pozrywać i one w ogóle smaku nie mają, wręcz bym powiedziała, że są gorzkie. I co? I dzisiaj też właśnie zajechałam, później wróciłam do domu, dogotowałam zupę, zrobiłam jeszcze pastę, którą właśnie zjadłam właśnie z tuńczyka. Tuńczyk, jajka i ogórek kiszony i w majonezie. I zrobiłam tą pastę i później co? Jak skończyłam, to pojechałam do lodziarni. W lodziarni po 20 minutach od otwarcia lodziarni dostałam telefon. Bardzo ważny telefon, na który już czekałam z niecierpliwością. Myślałam, że będzie przed weekendem. I z takimi wiadomościami, na które bardzo gorąco czekałam, więc musiałam zamknąć lodziarnię. Wsiadłam w samochód, pojechałam do Lublina na spotkanie i wróciłam o godzinie 15 i otworzyłam ponownie lodziarnię, więc dzisiejszy dzień to był w ogóle totalny hardcore, bo ledwo rozstawiłam krzesełko, jak musiałam wszystko pochować. Ogródek nadal nie jest zrobiony, jest zaczęty i nie jest zrobiony. Postawione są tylko dwa płotki, bo nie mamy po prostu kiedy go zrobić. Jak mąż kończy praca, na razie musi być cały czas on w pracy, nie może sobie poświęcić, tak wiecie, dnia, bo za dużo osób mamy też na zwolnieniu lekarskim. Znaczy w sumie jedna osoba jest na zwolnieniu, ale druga dopiero wróciła, tam takie, wiecie, no ogólnie musi mąż w tym momencie być w pracy. Więc ze względu na to ogródek po południu znowu to jest za dużo hałasu, sąsiadom to przeszkadza, jak on przyjeżdża o 17 czy 18. W soboty też mieliśmy inne rzeczy do robienia, no i tak siłą rzeczy, wiecie, to wszystko po prostu jest przepychane. Może w tą sobotę już się uda ten ogródek zrobić w lodziarni, tak żeby już właśnie nie chować tych krzesełek i żeby już mogli, bo już każdy, kto przychodzi tak, o, coś tu się dzieje, coś się będzie działo, mówię tak, będzie ogródek, każdy jest bardzo zadowolony, więc mnie to tym bardziej bardzo cieszy, bo wiem, że to przyciągnie też sporo osób, sporo osób nowych i sporo osób takich, które przychodzą, chętnie będą spędzały czas. Chociaż powiem Wam, że z drugiej strony jakaś plaga jest komarów. Po prostu dzisiaj to tak kąsały komary. Ja dzisiaj dwa w pokoju ukatrupiłam, a w ogóle dzisiaj w sypialni też moskitierę założyłam, bo stwierdziłam, że żeby rodziców odseparować od tego, wiecie, huku, który jest w domu przy zakładaniu tych klimatyzacji, to im tutaj w sypialni zrobiłam miejsce, telewizję też tutaj mają, ale nie korzystali, więc przetrwali to jakoś. I tak mi dzień zleciał i wróciłam, pojechałam tylko do Lidla, kupiłam chleb i wróciłam dzisiaj do domu. I taki dzisiaj szalony dzień. I jutro też muszę pojechać rano Do Lublina, więc rano też wstaję. Panowie od klimatyzacji mają być między 7:30 a 8:00, bo jutro mają wszystko już dokończyć na zicher, jutro na zewnątrz mają raczej robić. No i co? I później ja rano ogarnę, polecę, uruchomię lodziarnię, wrócę do domu, ogarnę co w domu i muszę pojechać do Lublina. I muszę pojechać w sumie do szpitala do Lublina, bo są tam pewne rzeczy poumawiane, które muszę odmówić i pozmieniać terminy, bo u nas jest wszystko, wiecie, w takim... O, strasznie dużo się dzieje, ale o tym akurat nie chcę rozmawiać. No i później wracam do domu i lecę do lodziarni. Zupę mam jeszcze na jutro, więc sobie rodzice podgrzeją zupę. Mąż też dzisiaj jadł krupnik. Powiem Wam, że ja pierwszy raz w życiu robiłam krupnik. Wczoraj się mamę pytałam, jak się robi ten krupnik, bo ja nigdy przy nigdy w życiu nie robiłam krupniku. No ale wyszedł, z tym, że no, następnym razem dodałabym kaszę jęczmienną. Mama mówiła, że ona zawsze dawała kaszę pęczak. Mi się ten pęczak to tak wiecznie kojarzyło zawsze, bo mój tata na ryby zawsze jak bierze, to gotuje pęczak i pęczak rzuca jako zanętę. I mi się to zawsze z takim jedzeniem dla ryb kojarzyło. Ja osobiście nie przepadam za pęczakiem, jest dla mnie zawsze taki jakby niedogotowany. Pewnie zdrowszy, ale jednak ja już bardziej wolę kaszę jęczmienną i następnym razem na pewno zrobię kaszę jęczmienną. No i co, ale zupa mi wyszła, każdy zjadł, każdy był zadowolony, więc super, też mi się podoba, że wiecie, odkrywam nowe kulinarne jakieś smaki, bo ja krupnik w dzieciństwie jadłam, ale nigdy w życiu go sama nie robiłam. Ostatnio też tata mówi, że nie zabrałam od nich z domu makaron, bo bardzo dużo teraz ja ogólnie robię dosyć mało zakupów takich, wiecie, większych, dlatego że dużo rzeczy też poprzynosiłam od rodziców z domu i jeszcze mam tam dużo zamrażarki. Więc no to wszystko, wiecie, trzeba jakoś tam przejeść. Oni też zapasy jakieś tam mieli, więc to wszystko ja tak systematycznie znoszę po torbie, po dwie, po trzy i tak, wiecie, gdzieś tam się upycha, wykorzystuję i planuję, ale co Wam chciałam powiedzieć jeszcze? No i nie wiem, muszę odsłuchać, to się pewnie dowiem. Już wiem, o co chodziło, o ten makaron. Że ostatnio tata właśnie mówi, że nie zebrałam jakiegoś tam makaronu. Pytam się, jakiego makaronu. Wszystkie makarony pozabierałam. W ogóle mówiliśmy o dwóch różnych szafkach. No i mówię, chyba tam zostawiłam tylko łazanki, bo mówię, łazanek nie brałam. A on tak, nie brałaś łazanek? Nie, to tam inny był makaron. Ale mówi, czemu nie brałaś łazanek? Mówi, nie lubisz łazanek? Ja mówię, że lubię, ale nigdy w życiu ich nie robiłam, więc po prostu je zostawiłam, bo tak było prościej. No i tata się zaczął śmiać, mówię, ale łazanki to się prosto robi, gotuje się makaron, gotuje się kapustę, mięso. Ja mówię, tak? Mówię, to świetnie, to jak ty potrafisz zrobić łazanki, <laughs> ale mój tata nic nie potrafi w kuchni ugotować. I mówię, skoro ty już znasz teorię, to mówię, do praktyki to już rzut beretem. Mówię, to ja przywiozę ten makaron i zrobisz, mówię, te łazanki. Tata się zaczął śmiać, mówi, nie, to już on poczeka, aż mi mama wytłumaczy i ja zrobię te łazanki.
Także tak, dobra kochani, będziemy kończyć na dzisiaj. Mam nadzieję, że takim vlogiem zrobiłam Wam chociaż trochę przyjemności. Szybki, bo szybki, ale tylko teraz, kiedy Wy go zobaczycie, to ja nie mam bladego pojęcia, bo muszę głos podłożyć. Teraz będzie dużo takich filmów, gdzie właśnie będzie podkładany głos ze względu na to, że ja nie mam totalnie jak w domu nagrywać, nie ma teraz warunków. Wszędzie grają telewizory, wiecie, jest dom ludzi, więc no jest to trochę, może nie jest to uciążliwe, ale jest to trochę nie do końca się tak da po prostu. No ale nic, tyle na dzisiaj, trzymajcie się cieplutko i widzimy się, mam nadzieję, w niedługim czasie w kolejnym vlogu. Także do zobaczenia, miłego dzionka Wam życzę. Pa!